Ja? Nie wiem.
No.
O, siema.
Cześć, tu Kośmita.
I ja jestem.
Cześć, żaba.
I teraz, dzisiaj jesteśmy na legendarnym boisku, na trochę nietypowym kadru. Dzisiaj będziemy grać piłkę i nagrywać.
<laughs> Na tym boisku, na tym boisku, tam bagno, tu boisko.
No, ta, tu boisko, tu, tu jestem ja jeszcze.
Gra, graniem piłkę. Ja, ja się zajmuję graniem piłkę.
Będziemy dziś grać piłkę. No.
I znam takich piłkarzy. Merci.
Merci.
No.
I ten. No.
Merci, no, Messi.
No.
No i ja idę korki założyć.
O kurde.
Czekaj jeszcze tu. Dobra. Dobrze.
Ja już na spokojnie, no.
Razem?
Nie.
Razem, razem.
Przebij, przebij.
Przy, przybij, bo inaczej. Dobra.
No. Jaki ja jestem wysoki.
Chciałbym jeszcze na... Chciałbym na samym wstępie jeszcze poinformować niewtajemniczonych, że w Kamilowskich Piecach, jak możecie wiedzieć, bądź nie, jest przejście do
Dla pieszych.
Portalu.
fikcyjnego świata do, do Narni.
A, <laughs> do Narni. <laughs>
Jest, jest to konkretnie w jednym miejscu, a przekonał się o tym pewien czterdziestosiedmiolatek.
Dobra, to chodźcie, idziemy to zobaczyć, nie?
A ten czterdziestosiedmiolatek tam idzie.
Alimentacji.
<laughs> Czekaj. Oskar, pokaż, jakie buty dzisiaj masz.
Takie.
No pięk... Co to za brzydki...
Gdzie za moje Timbermany.
Co, co to za brzydki korek?
Co?
Tu, co to za brzydki korek? Tu takie buty powinno się nosić.
Timbermany, nie?
No Timbermany.
Ale zobacz.
Z tego będziesz kopał?
Nie, no z lewej.
Timbermany i cicho biegi jak zwykle.
Kurde, gdzie zatukę cię!
Od kiedy Oskar biega? Oskar plec! <laughs> Max, podwójny plec!
Kopiącego się nie leży!
Podwójny plec!
Kopiącego się nie leży!
Czekaj no.
Pierwszy będę strzelał. Rafał.
Jak bramka pękła znowu? Ja będę pierwszy strzelał, pierwszy bronić będzie... Ty będziesz bronić pierwszy? What you doing, man?
How do you do, bro? Ja bronię, on strzela, a ty strzelasz.
Ja pierwszy strzelam.
Strzelamy.
Jak widać, jeszcze czekaj. Ostatnie mini ogłoszenie. I chciałbym poinformować... O kurde, ej, odleciała czy część! Chciałem poinformować, że nastała bida. No, nie ma siatek no już. Nie ma siatek.
Chłop do Narni zabrał.
No, ale niestety dla niego ta historia nie miała magicznego końca.
Ta bramka pęknie. Ta bramka jak go widzi, to pęka.
Trzeba to naprawić.
Oskar próbuje coś tam majstrować.
Naprawiłem.
Dawaj pod taśmę, będzie jak statyw.
No dobra, ale ty nagrywaj.
Ej, daj.
Moją mordę nagraj, moją mordę najpierw, moją mordę.
A, twoją, a to my jedność.
Musimy jeszcze na, na, na bramkę nakleić na słupek znak, że... Ej! Daj pokazać, daj mi pokazać! Daj mi pokazać! Muszę nakleić na bramkę. Dobra, koniec. Dobra. Znak, że byliśmy tu, graliśmy piłkę. Tak więc naklejamy go chyba tam.
Stranie w banie.
Papierki zaraz pozbieramy, spokojnie.
Oczywiście na końcu filmika zobaczycie, jak jest pozbierany.
Dobra.
Daj to miało gdzieś indziej.
<laughs> Pięknie jest.
Ci, czekaj. Ci co byli na Borównie, to wiedzą.
Teraz można grać piłkę, co? No.
Może.
Pierwszy mój karny, walę szczuba, bo tak tylko Sygm walo.
O kurde!
Dobra, teraz moja kolej.
Trochę zdupiła się.
Nie, po trzy.
Który róg? Oskara, nie?
W Oskara róg.
Ale brzydki strzał. Po teraz?
I dymasz.
Teraz, teraz karny grubego, dawaj.
Żaba mam na imię.
Teraz karny żaby, grubej żaby.
Grzaby.
<laughs>
Strzały do obronienia jakieś.
Żeby się nie zdziwił.
Dawaj, dawaj. Jaki kozacki strzał!
Jak dokopię, to bronię głową.
Jo, jak dokopiesz, to kopiesz.
Jak dokopiesz, to dokopię.
Jak kopiesz, dokopiesz, nie kopiesz. Nie topesz!
Ale kimpa.
Co?
Rafał, nie topesz!
Co?
Uszy umyj.
Nie?
Nie.
Teraz mój karny, lecimy.
I po bramce. I po bramie.
Ej, znowu!
Opie, teraz jest sprawa jedna do naprawiania.
Co się stało?
Spadł! O kurde! Ale głupie.
Statyw!
Ej! No! Zatukę!
Tak by to mój drugi karny. Uff.
Co? Będziesz mi płacił.
Ja się jeszcze nie chwaliłem opaską kapitana.
Będziesz mi płacił, ty.
Dobra, dawaj. Czekaj, jeszcze nie dawaj. Dobra.
Rozwal mi piłkę, to będziesz płacił.
Nie.
Nie? To nie.
Specjalnie mi wczoraj bajek?
Ale się pieszczą chłopaki.
Dobra, teraz grubego karny.
Każdy chyba lubi tutaj z nich. W, kok w czoko lubią.
Co powiadasz? Kamera je, dobra.
Drugi? Jo. Dobra.
Drugi karny grubego. Kto to tą dziurę zrobił?
Kto to był?
Komuś przeszkadzała chyba.
Dobra. Max!
No dawaj.
Chcesz, że ta bramka na mnie wpadła?
Tak. Owszem. Tak. O Jezu, chyba na bramkę idziesz, ja kopię.
O Jezu. Takie strzały tylko w piecach.
Jakie strzały.
Ale teraz co? Wolne?
Jeszcze jedna kolejka! Czy to tukę?
Dawaj Max, kopaj to.
Czekaj, bo trzeba wydeptać, żeby Oskar dostał.
Ja piłki unikam, a nie bronię.
O, panie! Czekaj, zaprezentuję, co się znowu stało z bramką. I takie rzeczy tylko w piecach wam mówię, nie?
Tak się przestraszyłem, że hej, ty.
Dobra, nie rób, bo zaraz nie będzie w ogóle bramki.
Ty, mój.
Napraw to.
Nie, idź po, idź po taśmę do ty, ty.
Dobra, git. Co pycho?
O, kolejny.
Dobra, zostaw to, bo nic nie będzie.
Zostaw, bo nie będzie odcinka.
A, jeszcze przed moim karnym chciałem pozdrowić ekipę z Łodzi i ekipę z tego? Z Kalisza.
Z Kalisza.
Dokładnie, dobrze się nagrywa?
No, tak, nagrywa się.
Ej, ej, to... Czekaj, to później, bo ja ich nazwę przeczytam.
A, to teraz pozdrawiam tak ogólnie.
No. Tego bez tego.
Pozdrawiam jeszcze serdecznie małą pałę.
Jo.
Jo. Tam też tak było.
A, jest bramek. O, mama! <laughs> Ale piecze!
Nie było!
<laughs> Daj piłkę wujkowi. Komu ta bramka przeszkadzała, ja się pytam.
No dobra, <laughs> można sobie pojeździć teraz, komuś się nudzi. Do, dobra, zostaw, bo zaraz nie będzie bramki.
Kurde, stoi na bramce tak jak Oskar, to może się pobawić chociaż.
Czekaj!
Daj to.
Napraw to to!
Oskar, ale ty się nie...
Napraw to to, panowie! Nie ciągnij.
Gdzie?
Dobra. Bramka naprawiona, gramy dalej. Mała awantura, ponieważ Max
Wydymał. Nie, no dobra.
piłkę na... Na, na co? Co, co to jest?
Bagno.
Bagno.
Na, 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 na bagno.
To jest ten.
Dawaj, Oskar, ty przez pod przeskocz.
No właśnie, Oskar wykopał, to musi iść.
To ci...
Idź mnie stąd.
No.
Cio, ktoś dzwoni do ciebie, Oskar.
Dobry.
Gruby, ktoś dzwoni do ciebie.
Zaraz! Pewnie masa.
Ale twarde. Kurde.
Ty, ten kamień tutaj z legendarnego tego jest.
No, a co miał robić?
Ło, jaki pusty dźwięk. Dobra.
Dawaj.
Wbijam się jak do Narni. Ło!
Ale mocny strzał!
O, ty się tam boisz, to hiper chłop zapalał wszystko. Własnymi rękami. Eee, no. I na co się patrzysz? Ori. Dobra. Szafę kupuję!
Oskar zysku. Teraz wolne?
Jo.
Teraz konkurencja petardunie. Max zaczyna tę konkurencję.
Ktoś pisze do mnie.
Patrz.
Ale otarło.
Bo, bo cię do szafy schowam, to zobaczysz.
A, prawie kerko był.
Ale blisko.
Ale, ale blisko.
Ale za dupy. Ale blisko, ty. Ja pitole, jak blisko.
Ty, a tak blisko to chyba nigdy nie było.
Druga kolejka. Gruby zaczyna drugą kolejkę.
Pał, pał, pał! A nie, to, to moja pierwsza.
No twoja pierwsza, ale druga ogólnie.
Twoja pierwsza, ale nasza trzecia. Albo coś takiego. No dawaj, pokaż kalosza.
Wyjazd mi.
Dobra.
Pokaż kalosza.
No i musiałeś?
O, kurde, gruby mnie goni! Kurde, jak mi pociął.
Rafał, trzymaj się.
Trzymam, trzymam.
No.
Dobra, dawaj.
No na bramkę! Nagrywaj go.
O kurde! O!
Ale zeszło. Uwaga. Piłka wysokich lotów.
No wstawaj, penis... Rafale!
Spokojnie.
On ma czas.
Poczekamy sobie.
Dobra, daj, bo ja kopnę.
Nagrywaj.
No nagrywam.
A jestem?
Nie ma.
No.
Tam, patrzcie. Do tego kung fu.
Koniec, kurwa, challenge.
Poka. Ale zadupił.
Masz coś do tego strzału?
Tak, bo nie trafiłeś.
Dobra, czas! Teraz... Teraz druga kolejka.
Teraz nic, idziemy do domu.
Teraz gruby.
Ale co teraz?
A druga kolejka wolnych.
Ty, ale przyszło. Wybij. O Jezu. Oskar, podaj, bo nie trafiłem w ciebie. Nie. Jeszcze dwa kroki w moją stronę.
Gruby myśli, że chytry. Ale szafy tam nie ma.
Ty myślisz, że chytry jak ten w bloku. Żebyś był chytry i złapali ciebie jak tego w bloku. <laughs>
Dobra, dobra.
Nie, dawaj dwa kroki do mnie jeszcze.
Dobitka! Dobitka!
No czekaj.
<laughs> Dobra, wjeżdżamy do szafy.
Uwaga.
O Jezu!
Jaka brama!
Ty znalazł mnie!
O Jezu!
Ty!
No.
Dwóch stracił!
Powiem zacnie było.
Nie, nie.
Max teraz... Slenderman.
To jeszcze
piętnasta jest. Wolny grubego, dawaj.
Tempych, godzina dwudziesta. Ej, podciągaj się.
Lecisz.
Ale urwał.
Dobra. Ajajaj.
Bić go! Co za chuj.